Manko ziomeczki! Witam was w czwartym już odcinku z serii Minecraft. W tamtym odcinku zrobiliśmy sobie tarasik. Jeszcze tutaj, tylko tutaj mi brakuje schodka. O, tutaj będzie coś takiego i sobie będziemy spoglądać. O kurczę, trzy szkielety aż. Zjem sobie kurczaczka. Wolno już mi się przespać? Tak. To tak, zrobię sobie teraz. Yy, pierw sobie wykopię trochę piasku, potem zrobię szyby, wstawię je i idziemy eksplorować. Tak. Jeśli się Wam ta seria podoba, to zostawcie lajka. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tą serią, dajcie suba. Wtedy będziecie wiedzieli, jak ja dodam filmik, tak to Wam się to będzie wyświetlać i będziecie wiedzieć, kiedy dodałem. Mhm. Najpierw to zetnę drzewko. Albo jednak dzisiaj nie będziemy eksplorować, tylko zbudujemy sobie jakiś fajny domek. Drugi. Raz, to razy cztery to będzie osiemdziesiąt. No, sześćdziesiąt cztery i dwadzieścia ileś dostaniemy. No. Jakiż ja mądry. O, tutaj jest jakaś fajna jaskinia.
O, tutaj będzie ten domek. Albo może troszkę bliżej tego mojego tutaj domku. Może bym się już troszkę oddalił, wolę się tak daleko nie oddalać, bo chcę sobie to wszystko, no żeby mi się to rozrosło. To jeszcze to tutaj zetniemy. Te drzewa. I, może, i możemy zacząć budować. Czekajcie chwilkę, ziomeczki, muszę przerwać. No dobrze, no to przepraszam was za tą przerwę, ale musiałem na chwilę ściąć. No kurczę, już mi bateria pika, sorka. Za chwilkę musi kończyć. No dobrze, ziomeczki, no narka, bo tutaj już mi kamera strasznie mocno pika. Jeżeli się wam spodobało, to zostawcie lajka, suba i komentarz. Pa!